Dzień.
Matka Armadillo, pięćset H P. Oh, the fuck? No i witam wszystkich bardzo gorąco o dziewiątej pięćdziesiąt osiem w czwartek dwudziestego czwartego października. Proszę bardzo. No i zaczynamy od rozmowy z Rajwarem.
Posłuchaj, chciałem z tobą omówić bardzo istotną sprawę. Przypuśćmy, że poprosiłbym cię o jedną rzecz, a starszy o coś zupełnie innego. Co byś uczynił?
To proste pytanie. Jesteś wybrańcem i jak na razie wszystko robisz dobrze. Starszy według mnie jest trochę dziwny. Albo trzyma z rozbójnikami, albo ma jakieś ciemne interesy związane ze skradzionym złotem, albo też jego kapitan jest zdrajcą.
W końcu widzę, że to ten starszy chciał mnie niejednokrotnie zniszczyć, ale teraz rozpocznę z nim otwartą walkę.
Przecież my wiemy, że on nas oszukał. O co tu w ogóle jakieś dywagacje? Chłop nie zasługuje na to, żeby żyć. Krótka piła. Ja to widzę w ten sposób. No i co? Została nam wycieczka do Martwego Miasta. Jeszcze szybko do czarownicy. Tutaj dialogów nie mamy. A to oznacza, że Martwe Miasto w tym momencie. No wydaje mi się, że już powinienem być w stanie zabijać pojedynczych szkieletów, tych mocniejszych, bo tutaj tylko o czerwonych chodzi. Białe szkielety to już wcześniej byłem w stanie zabijać. Pojedynczo, co prawda.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
No, jak miałem dobre R N G, to nawet w grupie, ale tu chodzi o czerwonych w grupie. Dajemy sobie siłę, bo ja wiem, że tu będą szkielety.
Wrócę! W porządku.
Szkielety trzeba osłabić.
Mogę poprosić.
Kurde, osłabiło tylko jednego.
To nie jest mój dzień.
Ty! Ja ich robię niby na ciosa, tylko że oni też mi jak przypierdolą.
Chodź.
Muszę osłabiać raczej... Ale patola. Ale patola. No muszę każdego jednego osłabiać, nie ma innej opcji. Tylko zanim ja rzucę osłabienie, to już dwie buły potrafię wyłapać za pół H P. Nie no, to, to jest, to jest losowe. Ja tego nie zrobię. No. Dobra, połamał mi rękę. Ja muszę pojedynczo te szkielety zbierać agro, bo to nie ma innej opcji.
Zrozumiałem. Nie powinieneś był prosić o to.
Kurde, za dużo R N G, bo ja fajnie ich biję.
Tak?
Ale raz, że mogę tylko pojedynczo walczyć, a dwa, że niestety...
No proszę. Tak?
No ja prawie na ciosa jestem padnięty.
Idź tu, idź tam. Nudzi mi się.
Wszystko zależy od tego, jak mnie pierdolnie.
Chwileczkę.
Niby nie potrzebuję ich osłabiać, ale... No widzicie, jak ta walka wygląda, ja nie trafiam.
To nie powinno się zmarnować.
A! Dobra!
Zrozumiałem.
Ja już rozumiem, o co chodzi. Bo może ja powinienem używać młotka na szkielety.
Zrozumiałem.
Chwila, chwila. Mamy białego szkieleta i on jest odporny na co? Na kłutę.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. Nie uciekniesz ode mnie.
Obrony nie ma jakoś super dużo. Ale patola. On jest odporny na kłutę, okej.
Prawdziwy cel.
Tylko że ja z kolei młotkiem im nic nie odbieram.
Naprawdę.
To trzeba by wrócić na lokacje orkowe, wziąć orkowy młotek. No i wtedy ewentualnie kombinować, z tego co rozumiem.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne.
Czyli orkowy, czyli obsydianowy, ale no ja nic im nie robiłbym.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Młotek ma fajnie, że przebija się przez odporności, natomiast no bazowe obrażenia za niskie. Wow, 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 wow.
Może jest inna droga.
Wow, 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 wow. Kurde.
Tak.
Ale to jest patologiczne, że oni widzą z takiej odległości, naprawdę.
Nie będę w stanie tam się...
Ja rozumiem, gdyby to były zwierzęta, to można by to rozpatrywać jako jakieś tam dzikie instynkty. Ale to są ludzkie instynkty i to jeszcze pośmiertne. I oni mnie spotują z takiej odległości. Kurde. Dobra, białe szkielety, ja nawet się nie boję. Tylko nie wiem, jak to rozpatrywać, bo no pokazuje mi, że ma odporność, no zobacz. Kłute.
Czy to wszystko?
A mimo to walę im za full bombę i czerwonym zresztą tak samo. Czy to jest zabugowane w tej wersji?
W porządku.
Bo jeżeli mają odporności, nie powinienem być w stanie ich damage'ować zupełnie. No i jesteśmy przy zadanku, jest jakaś brama dzika.
Wielkie nieba. Tak.
I żywioł ziemi odchodzi w momencie, kiedy to rzuciłem inkantację jakąś tam. Tak czy nie? Pamiętaj, że wejście do miasta przez główne bramy jest niemożliwe. Gule pilnują ich lepiej niż dawniej robiła to straż miejska. Jakieś tam tajemne przejście, ale żeby je otworzyć, musisz znać hasło. Ale to nie jest to! Czyli to hasło podałem żywiołakowi? Ciekawe. I w tej wersji zadania są pobugowane, bo to powinno zniknąć ten waypoint na mapie, a dalej się wyświetla, ale nawet się nie kłócę. Myślę jeszcze z jedno, dwa zadania, tak naprawdę parę punktów w siłę, dokładniej w trafianie.
Będzie źle.
I czerwone szkielety też będą padały w grupach, tylko mówię, no tutaj problemem jest to, że ja jednak nie trafiam, bo jak trafiam, to czasami nawet na ciosa.
Tak. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Ale weź traf, jak mamy tyle ataku, co oni obrony. I gdzie my idziemy? Na górkę. Okej.
W teorii nie muszę tutaj z niczym walczyć. Wygodniej by było, gdybym powybijał jednak te szkielety, ale to jest opcjonalne zupełnie.
No proszę. Tak. Tak, smycz.
Jesteśmy na jakiejś górce.
Tak.
Górka z reguły co oznacza? Jakieś gniazdko, legowisko, smoka na przykład? Proszę bardzo. Bezdźwięczna animacja. Ja serio ogłuchłem, w tej animacji dźwięku nie ma zupełnie. No i o co tu chodzi? Sru, piorun uderzył
Co to za hałas? Brzmi jak...
A to co, człowiek?
i pojawił się smok.
Czego tu szukasz? Może chcesz ze mną walczyć, jak to było kiedyś w zwyczaju? Nie mam nic przeciwko starym tradycjom, jednak szczerze nie widzę w tym żadnego celu. Lecz nie będę zgadywał. Będzie zabawniej, jeśli sam mi powiesz. Wiem.
Ja... E, ja nie spodziewałem się ujrzeć tu ciebie. To pomyłka.
Wierzę ci i zgadzam się z tobą.
Dobra, skipujemy do
W rzeczy
Miałem...
rzeczy. Dostaliśmy jakieś zadanie, zdaje się. Podziemne stwory. Dokładnie, smoka irytują stwory, wydzielają hałas i gazy i my musimy tych smoków, pomniejszych potworów, dokładniej się pozbyć. Ktoś mógłby powiedzieć, że taka zmiana zupełna lokalizacji, przejście z zmarłego miasta do wybijania jakichś szczurów, do czyszczenia jakichś tam szkodników, ale to jest y, wszystko tylko iluzja, bo tutaj będą potwory, które są faktycznie w stanie nas zone-shotować.
To będzie twój koniec. W drodze. Nie będę w stanie Tak.
I też w tym zadaniu jesteśmy w stanie zdobyć starożytne kości, zdaje się. No właśnie, te szkodniki nazywają się armadillo. I wytęp małe armadillo oraz zabij matkę. Mamy matkę, mamy jakieś tam źródła wody. Żeby zabić małe armadillo, musimy zatruć wodę, a żeby... Dostaliśmy trutkę oczywiście. A żeby zabić matkę, musimy jej przypierdolić. I taka treść zadania.
W porządku.
Pojawiają się powoli beholdery tibijskie. Jeszcze w tej wersji to nie jest problem, ale w tej silniejszej no to niestety typowe kastery, czyli nigdy nie pudłują, a odbierają nie najgorzej zawsze.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne, robione.
Słychać tu panie i to słychać tu panie w dużej ilości. Mamy armadillo, zdaje się. One nie są jakieś silne, dziecięce armadillo.
Proszę bardzo, na pewno łatwiejsze niż szkielety, ale sama królowa będzie
Zrozumiałem. Zrobione.
chyba wyzwaniem. No przede wszystkim obstawy się trzeba na początek pozbyć. Czyli sru. Rzucam siłę, zbieram agro. No ty, no prostsze zadanie niż mi się wydawało.
Tak.
Pyk.
To nie jest twój dzień.
Matka Armadillo, pięćset H P. Oh, the fuck? Czekaj, czekaj. Czyli ja muszę zatruć wodę w tych źródełkach, żeby osłabić matkę. Mi coś świta w głowie z poprzednich playthrough, kiedy byłem młodszy.
To nie powinno się zmarnować.
Beholder dead.
Tak.
I uwaga, używamy źródełka. I to tu? Czy to nie ma znaczenia? Znajdź środkowe źródło. Aha, czyli chodziło o środkowe.
Zrozumiem.
No i podejście do walki z królową V dwa.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
I zobaczcie, młode już popadały od zatrucia wody. Mimo że źródło wody pitnej ich jest tutaj, a ja zatrułem te główne. No ale została tylko matka.
Niespodzianka!
Matka dostała ciosa w plecy. I z samej matki wypada jakaś tam chyba specjalna kość, co oczywiście znowu się w feedzie na górze nie wyświetliło.
Trofea to dobra rzecz. W porządku.
Ale możecie mi zaufać, wypadła tam kość.
Trofea to dobra rzecz.
Słucham? Wytęp małe armadillo. You fucking what? To kogo ja nie zabiłem? Ach, nie lubię tych zadań, cholera, nie lubię tego typu zadań, bo one są nieczytelne.
Tak? W porządku.
No ja rozumiem, że armadillo to, ja rozumiem, że tamto, tylko mi nie wyświetla ich na minimapie. Ja muszę zwiedzić wszystko, wszystko, żeby wykonać zadanko. A z tego co widziałem, armadillo występowały i tak tylko przy królowej. Być może jeszcze będą przy tym źródle.
W drodze.
A, nie mam pytań. Gra była zrobiona w ten sposób, że mimo że zatruwam i padają jak muchy, to zawsze zostaną z dwa, trzy gdzieś na planszy, które trzeba ręcznie dobić.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
I co? Tu są beholdery. Wytęp małe armadillo, dalej niezaktualizowane, czyli jeszcze coś gdzieś tutaj jest w okolicy.
W porządku. Chwilowałem.
O, i to jest chyba ostatni armadillo, zdawałoby się.
Tak, skończyłem.
No dokładnie. I to zablokowało mi zadanie. Tak bezsensowne. Jeżeli wybiłem zatruciem wody no dziewięćdziesiąt procent wszystkich potworów, to dlaczego muszę ręcznie dobić te pięć, które się ostało na mapie?
Tak? Będzie źle.
Nie lubię tego. No i wracamy do miasta.
I są szkielety. Z tym, że to nieoptymalne wejście do miasta, bo lepiej by było wejść tutaj z góry. Ale niewykluczone, że jak zrobię to zadanie, to za chwilę będę miał możliwość, cudzysłów, teleportowania się po mapie.
Zrozumiałem. W drodze. W porządku.
Bo kiedy wykonamy zadania w lokacji, no to wtedy wybieramy, którym to wejściem do lokacji czy wyjściem chcemy się przemieszczać.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie trochę. W porządku. Zrozumiałem.
A tak jak mówię, tutaj w środku miasta to tylko i wyłącznie białe szkielety. No, w większości. A to powoduje, że nie ma problemu.
No proszę.
O kurde, są czerwone, a idź ty w dupę.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Próbujemy, co? Mimo że nie dodałem doświadczenia, cholera.
Kocham ma.
O kurcze! Trzy wleciały na full bombie, nie, nie, nie.
Zrozumiałem.
Armadillo miortw, więc co nam powie smok?
Zrozumiałem.
Stary smok.
Zadziwiasz mnie, człowiecze. Jak do tej pory wszystko poszło tak, jak sobie tego życzyłem, zgodnie ze starymi tradycjami.
Jestem gotów udzielić ci odpowiedzi.
Och, mądry smok. Dotknęło mnie nieszczęście. Straciłem wszystkie wspomnienia przeszłości. Nawet nie znam swego własnego imienia. Czy jesteś w stanie powiedzieć mi, kim naprawdę jestem?
Hmm, hmm, widocznie pomyliłem się. To jednak ciekawe pytanie.
Czy powinienem zjeść
A
No, ja też bym
człowieka?
oto co zrobimy. Powiem ci, co myślę o twoim problemie, a ty będziesz miał szansę zadać mi inne pytanie. Co do tak więc chciałbyś, aby wróciła ci pamięć. Aby tak się stało, musisz odnaleźć maga. I to niezwykłego, tylko wielki mag jest, lecz prawda.
No i to nas powinno interesować, musimy znaleźć wielkiego maga. Tam oczywiście dialogów będzie więcej, ale szanujmy się, fabuła? Kogo to interesuje? No i jeszcze na szybko można wykonać zadanko z zielonym kryształem.
Drodze.
Dlaczego? Ponieważ weszliśmy teraz górnym wejściem, więc bardzo blisko samego zadania.
Nie uciekniesz ode mnie.
Tutaj też powinny być... O kurde, nietoperki. Które nawet w tej wersji są groźne. No nie odbierają za dużo, widzę, ale też yy, nie pudłują.
Gdzie jest mój łup?
I zadanie polega na tym, żeby, zdaje się, przekraść obok trolla.
W drodze. W porządku.
No i zadanko samego smoka. Smok zauważył obóz jakichś obcych ludzi na wschód, na północny zachód od wymarłego miasta. Być może jest tam wielki mag.
W porządku.
Spoiler, wielkiego maga tam nie ma, ale już niedługo wielkiego maga odnajdziemy. O kurde, jest wielki troll. Z tym, że to jest powolny czarny troll.
W drodze. Zrozumiałem.
O w dupę.
To
Jest pewien szkopuł, bo troll jest szybkość jeden zero, a my mamy szybkość jeden dwa.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Co to powoduje, że jesteśmy w stanie go porobić chyba.
W porządku.
Aha, my jesteśmy w stanie go porobić biegiem.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Okazuje się, że szybkość regeneracji kondycji plus biegu jest mimo wszystko szybsza niż no, jego prędkość tego chodu cały czas.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie.
I co mamy zrobić? Musimy odzyskać kryształ. W kolorach zielonym i niebieskim z jakiegoś powodu.
Co z tego wyjdzie? Nie mogę już dłużej biec.
Są tutaj szkielety, ha? Aha, i do tego miejsca tylko troll może pójść. Tutaj jest zwężenie, więc dalej no jest zwyczajnie za gruby.
W drodze.
Niczym sami wiecie kto i musi poczekać.
Tak się zastanawiam...
Musi schudnąć. O kurde ty.
Nie powinieneś był prosić o to. A ma!
Ale ekipa się rzuciła na mego Zaka.
Może jest inna droga. Czy ktoś się znudził życiem?
I wszystko pada na, <laughs> na ciosa. To jest...
Każdy drobiazg może...
Nie rozumiem tego balansu w tej grze, bo ja jestem w stanie naklepać, no powiedzmy sześć białych szkieletów naraz.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
No, oczywiście po osłabieniu, ale sześć. A jednocześnie podchodzi jeden ten karateka czerwony.
Nie będę w stanie tam się...
No i dostaje bułę niekiedy za osiemdziesiąt H P.
Gdzie jest mój łuk?
Normalne to jest?
Tak.
Mamy kryształki. No jakichś tam losowych jegomościów, no ale wy sami widzicie, jak oni padają.
Trofea to dobra rzecz.
Zero wyzwania na tym etapie. Tu oczywiście mogliby dać pojedynczych czerwonych i sprawiłoby to, że nieco R N G, nieco tej fantazji.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Kryształek numer dwa zdobyty. Sru. I możemy wrócić chyba do wiedźmy, bo to zdaje się one zleciły nam zadanie na zdobycie ów kryształów.
Tak?
Do czego już nie pamiętam.
Cóż za pracowita pszczółka. Prosiłam o zielony kryształ, a przynosisz mi także niebieski. Chociaż...
To co tam?
A, to dobrze, bo myślałem, że coś zupełnie nieistotnego. Lodowy czar.
Aha, może to pomoże. Odsuń się więc, nie czekając zimy wcale, wszystko w uścisk jej chwytając. No i jesteśmy. Może i jestem stara, ale nadal znam jeszcze sztuczkę czy dwie, nie?
Rzuciła inkantację. No i Jeredra Akantar wydaje się ciekawszą, bardziej taką tajemniczą inkantacją. Pozdrawiam gotykowców. I o wnuczce Estery.
Więc, młody opryszku, musiałeś to zrobić, e? Ile razy mówiłam ci, byś trzymał się z dala od mojej wnuczki.
Co?
A coś ty zrobił?
Szybki skrót, Airi znikła. A gdzie znikła? Nie pamiętam i wam nie streszczę tego. Dowiemy się w przyszłym odcinku, na który zapraszam bardzo gorąco.